Cześć! Po ostatnich wędrówkach na niższe szczyty w polskich górach dzisiaj zarzucamy coś cięższego na klatę i za cel obraliśmy sobie Tarnicę. Aktualnie jesteśmy w Ustrzykach Górnych, skąd w planach jest przejazd busem do Wołosatego i stamtąd niebieskim szlakiem podejście na Królową Polskich Bieszczad. Dziś szczęście Gamonia nas opuściło. Pogoda nie jest do końca idealna, choć nie jest też dramatyczna. Zachmurzenie, jak widać, pełne. Dość zimno, na szczycie nawet poniżej zera jest prognozowana temperatura. Na szczęście przynajmniej nie ma opadów deszczu, na razie też nie ma jakiegoś silnego wiatru. Małe obawy są związane z samym busem, ponieważ nie do końca jesteśmy pewni, czy on przyjedzie, czy nie. Za kilkanaście minut okaże się, czy będziemy zmuszeni już na dzień dobry zmienić nasze plany, czy jednak pierwotne założenia będą realizowane. No i cyk, obawy okazały się płonne, P K S Jarosław okazał się naprawdę solidną i punktualną firmą i już jesteśmy w Wołosatym, gdzie po stosownej opłacie za wejście do Parku Narodowego wyruszamy na Tarnicę, czyli tu. Przed nami ponad dwanaście kilometrów zaplanowanej trasy, którą powinniśmy pokonać w nieco ponad cztery godziny, a tymczasem ruszamy, choć ostatnio kumplując się z czatem G P T zasugerował on, że poza niedźwiedziami na nasze życie czyhać będą też wilki i żubry, więc obawa rośnie, ale naprawdę pełni nadziei idziemy zdobywać Tarniczkę. Nara. No i jesteśmy w połowie drogi na szczyt. Tłumacząc to na angielski, to będzie halfway to orgasm. No podejście od Wołosatego jest bardzo wymagające, strome. Daje się nawet we znaki. No i teraz co najgorsze, wychodzimy już z linii lasu. A słyszę, jak wiatr hula tam po szczytach, więc będzie dosyć wietrznie. No plusem jest to, że te wspomniane wcześniej wilki i żubry i niedźwiedzie nas nie dopadły. Żyjemy, idziemy dalej. Zaczął śnieg nawet pruszyć, delikatny. <laughs> Ale widoczki, wow, nie, fajne, chociaż pogoda nie rozpieszcza. No tu jest, jest na czym oko zawiesić. No, maszerujemy dalej i widzimy się na szczycie.
Ale piździ, ja pierdzielę. Dobra, weszliśmy. Jest i ona, moja wymarzona bieszczadzka żona. Bo już facet, jeżeli musi powiedzieć sakramenckie tak, to tylko księżniczce. No a Tarnica, jako że rządzi polskimi Bieszczadami, to chyba tą księżniczką jest, no nie? Uff, no wieje niesamowicie. Ciężko pod góreczkę, szczególnie pod ten wiatr i z poziomu padającym śniegiem. I tak naprawdę najbardziej zaskakująca była liczba osób, którą tutaj spotkaliśmy po drodze. Było ich więcej. Dzisiaj jest ósmego maja, czwartek. I tych osób spotkaliśmy więcej niż pierwszego maja wchodząc na Sokolicę. Choć akurat szczęśliwie na samym szczycie jesteśmy sami. Aczkolwiek tutaj razem ze mną powinna być przynajmniej jeszcze jedna osoba. I tak, mówię to o tobie. No podejście do Wołosatego naprawdę strome, wymagające. Wyszło ponad dwie godziny nam. Trochę więcej niż się spodziewaliśmy. No i tak naprawdę nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Tak wieje, że kamerki nie mogę utrzymać w ręku. Także schodzimy na dół i widzimy się w lesie. No już połowa zejścia za nami. A w zasadzie najgorsze za nami, bo to, co nas wypiździło tam na tych graniach, tam gdzieś, no masakra, straszny wiatr dzisiaj. Przy okazji śnieżek, który zupełnie poziomo padał i po, po buzi taki masowanko robił, no, no nie było fajnie. Widoczków też tak do końca nie ma, no bo te chmurki jednak troszeczkę tutaj przysłaniają. Ale jest zarąbiście, mówię wam. No strasznie fajnie, no. Wyciszyło się tych ludzi, bo widzę, że jednak na tym odcinku Wołosate Tarnica był spory ruch. My schodzimy teraz do Ustrzyk Górnych.
Cisza, spokój. No, od wietrzyska już się schowaliśmy, właśnie zaraz wejdziemy do lasu. No niestety wejdziemy do lasu, bo znowu będziemy łatwym celem wilków. Rysiów nie, bo rysie nie są groźne. Wilków, żubrów i niedźwiedzi. No ale chat G P T też powiedział nam, jak się zachowywać, jak spotkasz takie zwierzątko, więc wow! Będziemy na dole, zrobimy filmik, wrzucimy na YouTubka i będzie gitara. Powiem wam więcej nawet, że każda taka realizacja pomysłu rodzi kolejne dwa nowe, więc tu naprawdę może być ciekawie. Coś minęliśmy? Zobaczymy, co to. A, kierunkowskaz. Ustrzyki Górne jeden dwadzieścia, Tarnica jeden dwadzieścia. No, będzie blisko. Daleko jeszcze, daleko jeszcze, daleko jeszcze, daleko jeszcze, daleko jeszcze. Otóż nie, już jesteśmy na miejscu. dwanaście kilometrów, trzy i pół godziny i kończymy naszą trasę w Ustrzykach Górnych. Chcieliśmy dzisiaj wybrać trudniejszą wersję tej trasy, dlatego zaczęliśmy w Wołosatym, ale paradoksalnie mam wrażenie, że startując w Ustrzykach, kończąc w Wołosatym, będzie znacznie trudniej, ponieważ z Ustrzyk to podejście jest zdecydowanie mniej strome, ale dużo dłuższe i pewnie da się bardziej w kość niż chwilowe, mocniejsze wspinanie się patrząc od strony Wołosatego. Natomiast gdybym chciał przebiec tą trasę, to zdecydowanie startowałbym w Ustrzykach. Sama traska i sama wędrówka wspaniała jak zwykle. Naprawdę fajnie jest się przejść po Bieszczadach, po naszych górach, pooglądać sobie piękne widoki, powalczyć z piękną wichurą, pochować się przed bijącym po policzkach śniegiem. Wszystko to naprawdę powoduje, że wrażenia po takich wędrówkach są fenomenalne i naprawdę człowiek nastawia się bardzo pozytywnie po takich przygodach. No te wszystkie misie, nie, nie będę o nich gadał już więcej, bo sobie pomyślą wszyscy, że jestem jakiś uprzedzony do nich. Na razie!